Witam was ponownie w naszej giereczce. Oczywiście, jak już mówiłem, zaczynamy nagrywkę od razu. Lecimy z bossem. Tutaj znowu będziemy musieli, kurde, wygibasy robić, tworzyć. Ostatni odcinek, z tego co teraz właśnie przed chwilą popatrzyłem, trwał, kurde, trwał dobre 50 minut. To jest naprawdę masa czasu. Mam nadzieję, że ten film mi się wrzuci kiedyś. Ty, widzieliście, jak się już, kurde, przeszkoliłem w tym? Jaki jestem świetny. Za pierwszym razem, baby. Ale jestem świetny. Nie no, ja jestem po prostu Bogiem. Bogiem Rzymu. Jestem, kurwa, nowym Cezarem. Dobra, mamy krowa V3. Co my tu teraz będziemy musieli robić? Bo ja już tu nie pamiętam zbytnio. Wiecie co, ten odcinek chyba zrobimy tak, że to będzie po prostu, kurde... O Jezu, o Jezu. To będzie chyba tylko, że sobie tego bossa przejdziemy, z racji tego, że ostatni odcinek był naprawdę spory. Kurde, żebym tylko nie spadł. Ja pierdzielę, skupiam się na gadaniu zamiast na graniu. Shit. Fuck. Pierwsza pochodnia płonie. O Jezu, jeszcze Rzymianie. A, bo on ich może też niszczyć. Byłbym zapomniał. Kurde. O. Szybko, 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 szybko. Mało czasu na ewakuację, mało, mało czasu, mało czasu. Tu jestem. Dobra, niszcz ich tam sobie. Lecę po kurde. Fuck. Dobra, si.
Asterix, szybciutko. Pięknie. Nie wiem, no jak tak dalej ten boss mi przejdzie tak szybko, to nie wiem. Może odcinek przedłużę. Zresztą zobaczę. Na razie idzie nam z nim stosunkowo łatwo. Nie ma tu na razie nic trudnego w pokonywaniu go. Jedyne co tu się na razie wydaje trudne, to te sługusy jego. A on sobie je niszczy na luzie. Kurde, gdzie jest ostatnia pochodnia? O, tu jest, spoko. O kur... No i... Ja pierdolę. Czy wy sobie w tej chwili ze mnie robicie jakieś jaja? Czy ja naprawdę zginąłem w ostatniej... Nie, nie, kurwa. Dajcie spokój, nie komentuję tego, co zrobiłem przed chwilą. Czyli jednak chyba odcinek się nie przedłuży. I dalej nie polecimy z fabułą. Będziemy się, kurde, pierniczyć z tym bossem. A ciekawe, czy dałoby się odblokować od razu wszystko. Sprawdzimy, co nam szkodzi. Kurna. No. Nie ta strona, nie ta strona, nie ta strona. Czy jednak tak się nie da, trzeba go po kolei niszczyć. Dobra, niszcz tam tych swoich. Nie dbam o to. Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że tym razem tego nie zbocę. Od razu sobie z Obelixa przełączam na Asterixa potem. A. Szybko, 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 szybko. Dawaj. Cweluchu. Tu jestem, halo. Dobra. Zbyt trudno to na razie nie jest. Co jest? Co jest? Gdzie jest most do cholery? Mhm. Coś mi się chyba zbugowało. Wstawaj, kurwa. Krowo. Czy jeszcze raz? Nie.
No, jest most. Zbugowało się trochę. Troszkę. Dobra. Grzeb mu tam. Podrap się po pleckach, a ja cię spokojnie rozwalę. No nie denerwuj się, bo złość piękności szkodzi. Fuck, dobra. Mam jeszcze tutaj. Na pieprza, i to solidnie. Kuźwa, nic nie widzę. Git. Ostatnia pochodnia zapalona. Gdzie tu mamy? Fit. My tu ma... Dobra, jest ostatnia. Lecimy, lecimy z tym szybko. Ostatni... Mam cię. Dobra. My już panu dziękujemy. Kolejna mućka pokonana. Troszeczkę, troszeczkę z trudnościami, ale wyszło. Gdzie tu są bonusiki? A, tu. Uuu, dwie tarcze, jak przyjemnie. Dobra, kolejne więzienie odblokowane. Asterixie. Do ciebie mam większe zaufanie. Dobra. Dawaj. Dawaj to mi to więcej. Więcej hełmów. Więcej bonusów. Kurde. Ty, sporo zapłaciliśmy tamtemu gnojowi z przejścia. Bo ja pamiętam, że miałem 100 tysięcy ponad tych hełmików. Dobra, lecimy do więzienia. Przedostatni druid, bo na końcu prawdopodobnie Panoramiksa będziemy musieli uratować. Dobra, ciekawe ile teraz ten odcinek trwa.
Duszocha? Ach, galowie, tu jesteście idealnie! Czekałem na was. Wiem, że uwolniliście pozostałych druidów i niezmiernie mnie to cieszy.
Jezu.
Osobiście ani przez chwilę nie wątpiłem w lojalność Panoramixa.
Ja pierdzielę.
Od razu wiedziałem, że to oszustwo.
No cóż, cieszymy się twoj...
Teraz pozostaje wam jedynie uwolnić starego Panoramixa. Pewnie pokrywa się pajęczyną gdzieś w pałacu Złap nas.
Tak, a co?
Co? Nadal tu jesteś? Idźcie już! Szybko, szybko! Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa!
Ja pierdolę. Co on ćpał? Dobra, mamy trzeci kombos odblokowany, mimo że i tak z niego nie skorzystam. Jezu, jakie tornado.
Dobra, da się to jakoś pominąć, czy coś? To mamy odblokowane, już pamiętam. Dobra, teraz pałacyk Cezara. Wracamy się do pałacyku, a raczej idziemy do pałacyku. I to chyba już będzie prawdopodobnie nasza ostatnia misja w tej naszej przygodzie. Ale nie martwcie się, to nie będzie jedyna seria, którą ja będę prowadził. Jeszcze was tak szybko nie opuszczę. Jeszcze na emeryturę nie będę przechodził. Jeszcze mam sporo pomysłów w tej mojej główce. Dobra. Kurde, połowy hełmów chyba nawet nie zbiorę. Rzeka lipnie będzie. Dobra, słuchajcie, przejdziemy tam sobie kawałek. I sądzę, że będziemy mogli kończyć. Znowu. Znowu. O, dobra, lecimy do pałacu Cezara. O, deksowy hełmik już widzę. Ale muzyczka. Ta, ta, ta. Kurwa, no i tu nie odblokowałem. Co jest? Obelix nie może tego. Boże, nie dymaj mnie. Stąd. Co?
Galowie, właśnie wchodzicie na teren Pałacu Złap nas, największego obiektu tego typu wzniesionego przez Juliusza Cezara. Lepiej idźcie tędy, tam jest szczelina.
A.
Za tym blokiem, tu.
Nie, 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 odrobinę z boku.
O tak, nie zauważyłem tego wcześniej.
Chodźmy, Obeliksie. Haha, spryciula ze mnie. Wykopałem ten dół, żeby nie dostać kolejnym blokiem w głowę.
A ty spryciarzu, ty. Co nie robią tam? Żeby się nie okazało, że to ten. Że przejdę to teraz całość jeszcze. Bo to by było, kurde, jak za szybko skończyć. Od razu, ale no... O, wiecie co? Tu mamy zapisik i tutaj już chyba sobie skończymy. I w kolejnym odcinku już spróbujemy uwolnić Panoramixa. Ja wam dziękuję, to był bardzo krótki odcinek, ponieważ ostatni był dłuższy. No i dziękuję wam bardzo serdecznie. Możecie zostawić łapeczkę, suba, no i komentarz przy okazji. Dzięki za uwagę i nara.